Będziesz niegrzeczny?
It can zoom, you can zoom it.
How many frame per second? one hundred twenty. one hundred. Wow.
On for, in four K.
Wow, jak
Właśnie jesteśmy na targu. Znaleźliśmy, proszę Państwa, kalimbę. To jest chyba też, oni mówią na to marimba, ale to nie, nie wiem, jak się nazywa ten instrument tak naprawdę. Mi się wydaje, że to jest kalimba i on wydaje naprawdę niesamowity oddźwięk.
Wylądowałbym na sankach. Dobra, a teraz dużo trudniejsza misja niż zmontowanie samego filmu, czyli wrzucenie go na YouTube'a. Tutaj nie ma neta. W miejscu, gdzie jesteśmy, jest strasznie słaby net. Nowciak wrzucał dwadzieścia godzin swój film. Dla mnie to jest trochę za dużo. Chciałbym zrobić to w godzinkę, więc jadę w poszukiwaniu internetu. A wiem, że są tu miejsca, w których jest i nawet L T E. No. Nie, nie znam się, ale wydaje mi się, że to jest maszt po prostu z internetem, a jeśli nie, to nie jest on, to tu gdzieś jest drugi. O, tam. No i w tym miejscu jest net. Instastory wrzucę, ale ciężko będzie. No udało się z tym filmem dzisiaj, więc to dobrze. E, ale musiałem zostawić telefon, dlatego nic tu nie wrzucałem, bo został on na piętrze po prostu w jednym z pokoi. Tam był jakiś tam w miarę zasięg i przez tam jakieś parę godzin się, się to wrzuciło. Także git. E, sprawdzajcie sobie, jak ktoś e, nie widział, to na kanale Ekipa jest właśnie film.